Kamil Stoch piąty na półmetku indywidualnych Mistrzostw Świata. Kamilu, to od początku zacznijmy. 188,5 metra w tej pierwszej próbie. Co o tym skoku powiesz?
A powiem od razu o obydwu skokach. To nie były takie skoki jak wczoraj, dzisiaj. Dzisiaj czegoś mi w nich brakowało. Brakowało mi przede wszystkim dobrej równowagi na rozbiegu. Tam troszkę nie czułem się dobrze w tej pozycji najazdowej, przez to te skoki były albo trochę spóźnione, albo ten drugi był troszkę za mocno skierowany do przodu.
Jakie warunki twoim lotom dziś towarzyszyły?
A uważam, że były dobre, no w miarę równe dla wszystkich zawodników. Na szczęście tutaj w Harrachowie bywa gorzej, a dzisiaj chodzi o to, że na szczęście dzisiaj było dobrze.
Masz na sobie nowy kombinezon przygotowany specjalnie na Mistrzostwa Świata. Jak się sprawuje?
Bardzo dobrze.
Kamilu, wjeżdżając na górę widziałeś tu morze polskich flag. To chyba bardzo miły widok za granicą, mimo że bardzo blisko dla nas za granicą.
Jak najbardziej. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim kibicom, którzy przyjechali tutaj nas wspierać i to wsparcie daje się odczuć. Za każdym razem jak jadę na górę, wszyscy kibice właśnie krzyczą, pozdrawiają, wołają. To jest bardzo przyjemne.
A jutro pewnie polskich kibiców będzie jeszcze więcej, co na pewno ciebie cieszy, bo tego dopingu jutro będziesz potrzebował.
Zapraszam.
Ta piąta pozycja, Kamilu, 12 punktów straty do podium, bo tak to wygląda. To dobra pozycja wyjściowa do ataku.
Nie wiem, <laughs> ja nie skupiam się na tym, jaka jest pozycja wyjściowa, ile mam straty. Wiem, że po prostu te skoki, może tak, stać mnie na dużo lepsze skoki tutaj i na tym się skupię, żeby po prostu robić sobie dalej swoje, oddawać takie skoki, na jakie mnie stać.
Dziękuję tobie pięknie. Tyle Kamil Stoch, na razie piąty.